Sztućce? Do siebie. Cześć, ja jestem Ozil. W dzisiejszym odcinku, żeby dobrze rozpocząć wakacje, trzeba się odpowiednio do tego przygotować. Pierwsze to strój, więc... What the heck? No, tak lepiej. Następną rzeczą to pozbyć się wszystkiego, co nam przypomina o szkole. No może nie tak na zawsze, permanentnie. Opróżnić swój plecak i schować go w najciemniejszej czeluści waszego pokoju. Czyli do szafy. Ja tutaj mam swoją torbę, ponieważ jestem studentem, dużą torbę i zaraz to razem ją opróżnimy. Zobaczmy, co ja tu mam. Folia z CDX, jakaś tania zupka chińska. Kupa Subwayu. To coś. Co tu jest? Sztuczny palec? Co? Mucha, idź sobie. Pasek. PSP. I pamiętam, znaczy szkicownik. Szkicownik, oczywiście. Szkicownik, w którym nic nie mam, tylko jedno rysunek. Książka Krzysztofa Gonciarza. Dzięki niej się wybije na YouTube. Śmieci, śmieci, mnóstwo śmieci. Zimowe skarpetki. Naprawdę dawno tu nie zaglądałem. Ojojane miejsca. Mam też jeszcze taką torbę, którą nosiłem na uczelnię. To już w ogóle są jakieś śmieci, smycze. Kody rabatowe. Kolejne kody rabatowe. No co, jestem biednym studentem. Sztućce? Pisia straż. Masę śmieci. Kurde, ja muszę to posprzątać. <laughs> Nie mogę tego zostawić. I kiedy już ogarniecie swoje torby i plecaki, to możecie to po prostu wyrzucić. I kiedy już to wszystko zrobiliście, to możecie teraz się rozsiąść na poiku i się relaksować. Wakacje. No, chyba że macie sierpień, albo tak jak ja wrzesień, to... Ale to za 2 miesiące. No, mucha, idź sobie. God damn it, every time.